Cześć, tu Horyzont, Twój kompas w świecie sztucznej inteligencji. Słuchasz wtorkowego audio newslettera, w którym dziś przede wszystkim o wczorajszym ogłoszeniu OpenAI, ale oczywiście nie tylko. O czym opowiem dziś jeszcze. Na mailu czeka na Was konkurs, w którym możecie wygrać bestseller Mustafy Suleymana Nadchodząca Fala. Ponadto AlphaFold 3 od Google DeepMind. Przełom w medycynie? Globalna bitwa o czipy nabiera tempa z falą dotacji o wartości 81 miliardów dolarów. Dziś także sekcje AI Jobs, czyli skan po ofertach pracy w branżach związanych ze sztuczną inteligencją oraz szybkie linki do konsumpcji poza newsletterem, czyli AI na wynos. Jak co wtorek także narzędzia AI. A dziś Voicenotes, Zippy, Synthesia, aktualizacja. Mamy dla Was także tradycyjny sprawdzian czujności w Real or Fake. Czy potrafisz odróżnić zdjęcie wykonane przez człowieka od tego wygenerowanego przez sztuczną inteligencję? No dobrze. Przejdźmy zatem do wieści. Niewątpliwym hot newsem dnia jest rewolucyjny GPT-4o Omni Model od OpenAI. Model, który ma być szybszy, tańszy i bardziej ludzki. Posłuchaj. OpenAI przedstawiła wczoraj przełomową aktualizację swojego modelu językowego. Podczas transmisji live dowiedzieliśmy się wielu szczegółów i poznaliśmy, jak działają wszystkie funkcjonalności. Najważniejsze informacje to: nowy model GPT to model rozumiejący emocje, potrafiący prowadzić naturalną rozmowę i analizować wideo w czasie rzeczywistym. OpenAI planuje wypuścić aplikację na komputer z dostępem do mikrofonu, kamery i ekranu użytkownika. API nowego modelu jest o 50% tańsze niż GPT-4 Turbo. Aktualizacja przewyższa inne modele w większości benchmarków. W ciągu kilku tygodni nowość od OpenAI będzie dostępna za darmo dla wszystkich użytkowników. Użytkownicy bez subskrypcji zyskają dostęp do GPT Store i wszystkich GPTs. Dla subskrybentów ChatGPT Plus pięciokrotne zwiększenie limitów odpowiedzi AI z 40 do 200 wiadomości w ciągu 3 godzin. Nowe możliwości GPT to tworzenie modeli 3D, odzwierciedlanie różnych stylów pisma, podsumowywanie długich filmów, tworzenie spójnych postaci, tworzenie mock-upów, mieszanie kilku zdjęć i tworzenie plakatów. OpenAI po raz kolejny podnosi poprzeczkę w dziedzinie sztucznej inteligencji, dostarczając bardziej zaawansowany, dostępny i wszechstronny model językowy.
W mailu znajdziesz link do wczorajszej prezentacji. Warto to zobaczyć i najlepiej, jeśli zrobisz to od razu. Zapauzuj newsletter i sięgnij po link. Oczywiście, jeśli masz teraz czas. Jeśli nie, wrócisz do tego później. A teraz posłuchaj o AlphaFold 3, czyli przełomie w medycynie od Google DeepMind. AlphaFold 3 wprowadza rewolucję w dziedzinie biologii molekularnej i odkrywania leków. Dzięki zastosowaniu zaawansowanych algorytmów uczenia maszynowego, model potrafi przewidywać struktury niemal wszystkich cząsteczek zawartych w bazie Protein Data Bank, największym na świecie repozytorium cząsteczek biologicznych. Możliwości innowacji wykraczają daleko poza początkowe przewidywania struktur białek. Model potrafi także przewidywać struktury ligandów, małych cząsteczek wiążących się z białkami receptorowymi, kwasów nukleinowych oraz modyfikacji potranslacyjnych. Eliminuje to potrzebę stosowania struktur referencyjnych w przewidywaniu interakcji białko-ligand, otwierając nowe możliwości w projektowaniu leków. Isomorphic Labs, spin-off DeepMind dedykowany odkrywaniu leków, już wykorzystuje moc AlphaFold do przyspieszenia projektowania leków terapeutycznych. Dzięki dokładnej charakterystyce różnych struktur molekularnych kluczowych w zwalczaniu chorób Isomorphic Labs ma na celu dokonanie znaczących postępów w dziedzinie farmaceutyków. Nowa wersja AlphaFold znacznie przewyższa swojego poprzednika w kluczowych wyzwaniach związanych z przewidywaniem struktur białek, takich jak wiązanie przeciwciał. Ten znaczący skok wydajności podkreśla ogromny potencjał AI w pogłębianiu naszego zrozumienia złożonej maszynerii molekularnej, która tworzy ludzki organizm. W wiadomości oczywiście znajdziesz link do pełnej specyfikacji modelu AlphaFold 3. Zerknij na to. A my przechodzimy teraz dalej. A poświęcimy teraz uwagę globalnej bitwie o chipy, która nabiera tempa. Rywalizacja toczy się bowiem nie tylko na poziomie technologicznym, ale także finansowym. USA i ich sojusznicy, napędzani falą krajowych inwestycji, rywalizują z Chinami o supremację w dziedzinie półprzewodników. Supermocarstwa na czele z USA i Unią Europejską przekazały prawie 81 miliardów dolarów na produkcję następnej generacji półprzewodników, eskalując globalną konfrontację z Chinami o dominację w dziedzinie chipów. To pierwsza fala z prawie 380 miliardami dolarów przeznaczonych przez rządy na całym świecie dla firm takich jak Intel Corp i Taiwan Semiconductor Manufacturing na zwiększenie produkcji bardziej zaawansowanych mikroprocesorów. Fala ta doprowadziła rywalizację Waszyngtonu z Pekinem o najnowocześniejsze technologie do krytycznego punktu zwrotnego, który ukształtuje przyszłość globalnej gospodarki. Plany wydatków na chipy przez USA i ich sojuszników stanowią nowe wyzwanie dla trwającej od dziesięcioleci polityki przemysłowej Pekinu.
Pośpiech w finansowaniu utwardził linię frontu w wojnie handlowej między USA a Chinami, w tym w takich miejscach jak Japonia i Bliski Wschód. Daje to również nadzieję Intelowi, niegdyś globalnemu liderowi w produkcji chipów, który w ostatnich latach stracił pozycję na rzecz rywali, w tym Nvidii i TSMC. Chiny mają obecnie więcej fabryk półprzewodników w budowie niż gdziekolwiek indziej na świecie, budując produkcję mniej atrakcyjnych starszych chipów, jednocześnie gromadząc wiedzę potrzebną do przełomu technologicznego rodzimej produkcji. Pracują również nad krajowymi alternatywami dla chipów AI NVIDII i innego zaawansowanego krzemu. Tak jak koniecznie zerknij do koszyczka z linkami w AI na wynos, tam dziś znajdziesz Claude wraz z topowym modelem Claude 3 Opus, aplikacją na iOS i planem Team dostępne w Europie, wyciek nowego modelu do generowania wideo VideoFX od Google, link do wideo, nowy robot G1 firmy Unitree, najtańszy zaawansowany humanoidalny robot na świecie. Eleven Labs tworzy konkurencję dla Suno i Udio. Sprawdź Eleven Labs Music. Neuralink, aktualizacja po 100 dniach od operacji. Nowy LLM od Apple będzie nazywał się Ajax. Przeczytaj więcej informacji. Link do lektury w mailu. W zawartości newslettera, jak co wtorek oczywiście, trzy narzędzia oparte o sztuczną inteligencję. Dziś w paczce znajdziesz tool do tworzenia notatek tekstowych na podstawie Twojego własnego nagrania głosowego. Będziesz mógł zarządzać nimi bezpośrednio w aplikacji. Jak działa? Link znajdziesz w wiadomości. Zippy AI posłuży do analizy procesów zakupowych użytkowników w Twoim e-commerce. Badaj błędy i zwiększaj popularność produktów. Narzędzie integruje się z większością wtyczek na rynku. W piątek na naszych kanałach na Twitterze pojawi się dokładny opis i test. Synthesia to narzędzie umożliwiające tworzenie awatarów AI, które wyrażają emocje na podstawie wcześniej napisanego skryptu. Aplikacja umożliwia tworzenie swojego awataru, który rozmawia w ponad 25 językach. Na dziś to wszystko, jednak pamiętaj, aby wrócić do wiadomości na skrzynce. Poszerz zdobytą wiedzę o odniesienia, przeanalizuj jeszcze raz newsy, a także weź udział w grze o książkę Suleymana. Co trzeba zrobić, aby dostać książkę? Udostępnij newsletter Horyzont AI swoim znajomym, rodzinie i społeczności. Osoba z największą ilością zaproszonych ludzi dostanie od nas prezent w postaci książki Nadchodząca Fala Mustafy Suleymana. Użyj linka dodanego do maila.
Ten konkurs to tak naprawdę tylko pretekst. To przede wszystkim okazja, żeby podzielić się ciekawymi treściami z jak największą liczbą osób. Zwiększajmy świadomość o sztucznej inteligencji razem. Jeśli tu jesteś, doskonale zdajesz sobie sprawę, czym jest ta rewolucja, którą obserwujemy. Ten audio newsletter wygenerowała sztuczna inteligencja, ale głosu użyczył Marcin Uszyński, członek zespołu Horyzont. Do usłyszenia w czwartek.